Jaga to go zrogo bigit, że bygi ci ciaga łaga nige zaganu burzygieć. Biegasz jagak? Bagaż kaga żegł.
Ale to muszę chyba koszulkę zdjąć.
Całego tego bieger to ligisz kaga żegł. Bygi głokowege. Bagaż.
Zostań moją kotką, zostań moją słodką, zostań. Mym marzeniem dla ciebie się szybko zmienię. Zostań moją kotką, zostań moją słodką, zostań. Mym marzeniem, a ja się z tobą ożenię.
Dobra, chciałem się przywitać na tym filmie. Pozdrawiam całą Polskę.
Ja również pozdrawiam całą Polskę.
No, ja też.
On nie pozdrawia.
Witam, ja jestem Kamerzysta i w dzisiejszym odcinku nauczymy was tak, jak obiecałem. Znaczy nauczymy was, no ten człowiek was nie nauczy, bo niestety ten człowiek nie umie mówić po tym języku i się bardzo denerwuje, jak ja mówię po tym języku. Raz mnie prawie pierdolnął krzesłem. Dlaczego to zrobiłeś?
No bo mnie irytujecie.
On się bardzo denerwuje, bardzo się denerwuje.
Wcale się nie denerwuję, tylko po prostu po co tak gadasz? No po co tak gadasz, no?
No i widzicie? Widzicie? Prawie uderzył mnie krzesłem, prawie uderzył mnie krzesłem.
<laughs> Żartowałem.
Ja się go po prostu...
No chodź.
No kurde! Chcę nagrać odcinek.
Będziesz tak gadał jeszcze?
Czy możesz się uspokoić?
No dobra, dobra.
Chcemy zrobić normalny odcinek, a ty mnie cały czas szantażujesz.
No ale po co tak gadasz do mnie w jakimś języku dziwnym, którego ja nie rozumiem?
Także drodzy państwo, zaczynamy odcinek, a w tym odcinku nauczę was mówić na G. O dziwo, o dziwo!
A, zobacz, ty smarowałeś, smerfy robiłeś, go ze smerfa, gdzie go dotykałeś tymi rękami? Dalej takie niebieskie masz. Fuu! Z wyrole.
W każdym razie, dzisiaj nauczymy mówić się na G. Wiecie co to za...
Gówno! To dobrze powiedziałem, tak nie? A to nie to.
A, Karzeł umie mówić po tym języku, nie wiem dlaczego, ale Karzeł umie mówić po tym języku.
Mu połamałeś plecy.
Połamałem ci plecy?
Trochę.
Powiedz po tym języku, Marek Kruszel to pieprzony inwalida umysłowy.
Magarege prugu segel togo piege psogo mygy igin waga ligi daga ugu mygy słogo wygy.
Widzicie, widzicie, widzicie. Bogo mógł się przegestaga widzieć z gaga, z GG.
Z gaga? Z gaga.
Nampa czympy, mumpu szempę się przeprzępy stampa wimpi z MP nampa GG. Ogo kege przegestaga wigugem siege z MP naga GG.
Okej.
Laga tego gogo tege raga smogege wagas naga ugu czygić. Magam naga dziege jege, żege mogon naka żyge staga. Niege poko pieger do goligi tego gogo tak jak w czege śniegej. Igi, nogo magal niege bege nogom naga pigi sugu tugu toga naga do lege. Ogo kege. Zaga czygy namy gamygy ogo tcigi negek. Bege dege tarak skagar wege mógł wigić przegestaga łygy dziegen. Kaga żegę mógł w cogoś.
Co go maga mógł widzieć?
Co go kogo kiegek.
A może mu zasłonimy twarz po prostu, to będzie lepsza reklama, on tak będzie chodził.
Zaga czy daga mygy.
Dobrze. Zapraszam do wozu. Pana Marka, zapraszam. Pana Karła, pana...
Kogoś, kaga żegę, jaga z czego dugu się gadzaga.
Tak, karzeł do tyłu.
Tygel kogo ugu waga żagaj, bogo kugu bagań czegoś niego ugu miege jege dzigiś tego tokalniego.
Tak, zajebiście jeżdżę samochodem, dobrze mówi.
Aga jeges pogotege ligi?
Co go?
Pogotege ligi jest?
Nie, jege maga pogo tege ligi gaga, bogo kugu bagań czegoś, hogo ciaga szkigi baga kugu bagań czegoś maga dziegeckogo, nie wiegem.
Co?
To wsiadę.
Gdzie kogo?
Tak.
Bagaż?
Nie! To zrozumiałem, nie mam. Dzwonią, ale to nie moje wszystkie.
Siaga dagaj.
Ja jestem zwykły chłopak ze skromnego miasta. Oni mówią na mnie gwiazda, mnie powoli to przerasta.
Do braga to go jedzie mygy, aga.
No wsiadasz czy nie? Ej, weź swoje te psikacze pod paszki, bo zostawiłeś
Aga, bo śniegę. Bo go staga niogo taga kogo do mnie śmieger dzigi, że mógł czego się psiki kagać tego daga aga lege kugu bagań togo tagal niege nie gugu
Tak, cały czas. Ja nie używam, bo ja się kąpię, a kamerzysta się kąpie raz na 2 tygodnie.
Togo tagal niege ugu miege jegeś dzigić aga utegem. Zego baga czygi ciege z resztogom.
Kamerzysta.
Co do?
Gdzie
Bagaż czego co kugu bagańczygi krogo bigi. Togo tagal niege umie jegeś dzigić.
Biegam.
Nie mogę ze story poglądać?
Jedziemy do Frygi.
Co go? Jeszcze ragas, nie rogo
Jedziemy do fryzgiera.
Co?
Fryzgiera. Fryzgier. Fryzgier.
Frygiera.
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 Ja.
A galege co go taka chcesz?
Frygiera?
Co go chcesz ogot frygiera?
Farbę
Kogo gogo?
Karagłe.
Kagarłaga?
Karagłe.
Kagarłaga. Nagajaga kiki kogo logor.
Kargura.
Ogo kege i rogo zugumiegiem nagajaga kiki kogo logor.
Gu
Jaga kiki gugów jaga nege?
Gówniane. Karege łaty.
Kugur waga magarek mugów dogor magalniege. Bo go niege rogo zugumiegiem nigi.
Mugie mu nogu bar nie. Gumerzysta.
Wy jesteście pojebani, nie?
Gumerzysta.
Ale rozumiesz w ogóle co on mówi? Bo ja nie za bardzo.
Ja nie, w ogóle.
Ty, twój ziomal.
Ty, twój ziomal tutaj idzie.
Czekaj, czekaj, wysiedź wolno.
Gdzie on jest? Tu. Nie widzisz?
Brat.
Macie teraz w kółku. To twój brat?
Twój brat był?
Nie wiem, może jakiś z innego.
To był Kagażegeł.
O, powiedział dobrze.
Kagażegeł.
Kagażegeł to go był.
Pieger golony, Kagażegeł.
Nogo, do brzegu pogowie działałeś drugi ragas.
Pierdogolony, Kagażegeł.
Pieger do gologonygy.
Pierdogolony.
Pieger do gologonygy.
Pier... Kurwa jebany karzeł! Ale to jest nerwowe, jak się nie umie mówić. Ja nie przeklinam normalnie, ale chciałbym bardzo mówić.
Lepiej mówić mniej, niż mówić takie
Kagażegeł.
Lepiej mówić
Lepiej mówić mniej, lepiej mówić mniej. Czasem lepiej mówić mniej, czasem lepiej mniej.
Ej, czemu to kręcisz?
Daj mi przeczytać po tym języku, proszę cię, po tym języku przeczytam.
Nie, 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 bo każdy zrozumie.
To jest list od fanki miłosny?
Nie, to jest list, ale ona chciała, żeby to był prywatny list, a ty nagrywasz jak ja czytam?
No dobra, no to wiesz, to prywatności tutaj nie ma.
Ale jest, kocham cię, kocham cię.
To daj, ja przeczytam.
Nie.
No daj, ja po tym języku przeczytam.
Wymagasz przekaz
Nie, bo on ci napisy wstawi.
Maga mogł w przegez zagały czagas?
Nie. Chowa.
Sugumiege tagak, daga bagaj, togo jaga przege tagam, togo tego miege.
Nie, nie rozumiem. I don't understand you.
Rogo zugumiege, kukurwaga magać.
Sorry. Sorry man, I don't understand
Kubańczygeł.
No ko hugu jaga ege bagandego gogo, kukurwaga.
you. I don't understand you. I don't understand you. Yeah, I don't understand you. Yeah. Ty, chodź ci kupię sneakersa, bo gwiazdą.
Chogoć, puguj dziege mygy cogoś zjegeś, co go ty naga togo?
O, jestem za, chociaż jadłem dopiero.
A Frygizjeger?
Frygzjeger? Kaga żegę, chcesz tego frygzjegeraga? Aga mogło żegę ci guchygy chciałeś mogowego.
A chcesz jakieś ciuszki nowe? Kupimy ci ciuchy.
Jak będzie karzeł specjalnej troski?
Kaga żegu z pegecegi jagalnego trogoskigi.
My o ciebie zadbamy.
Kogoś kugu pigi mygy mugu jaga gege szpagajnego ciguskigi?
Ale chyba musimy iść do jakiegoś 50-15.
Tegeż tak jak mygy ślege.
Gdzie kupiłeś ciuchy? W jakim sklepie? Gucci Zara?
Mogu sigi mogu bić pogo tymi język kugu, poga minga taga. Gdzie kugu pugu jege żege czyge. Gugu cigi, zaga raga. Gdzie chcesz żege czyge. Piegen dziege siegen piegen naga ściege.
Każdego.
Czy najpierw coś jemy?
Niege. Nagaj piegen i gdzie mygy kugu pigi żege czyge dalaga kagarłaga.
No to gdzie jest sklep?
No okej.
Niege wiegiem.
Się coś znajdzie. Ciege, co, sogie, naga idzie, będzie GB.
Widziałem tam na obok, nie? Taką dupeczkę fajną.
No to idź.
To ja idę, nie? Gdzie tymi paluchami do mnie? Wsadzałeś mu niebieskie paluchy masz. Weź się zabierz.
Ogo igi dogom przegesz kagacaraś nagam figil miege. Dla czego go przegesz kagacaraś ciege nagam figil miege?
Nie Co?
Dla czego go przegesz kagacara ciege nagam figil miege?
Co?
Przegesz kagacaga ciege nagam figil miege. Naga grgy waga mygy. Aga wygy beges szczegelniege pogodchodzi gdzie dogo nagas i przegesz kagacaga ciege. Rogo miega ciege?
Ile razy było mówione o używaniu kamery na sklepie?
Słuchagam?
Z tobą nie dyskutuję. Wyłączaj tą kamerę i wychodzicie stąd.
Okej, to jest jedyne miejsce tak naprawdę, gdzie możemy sobie nagrywać, czyli Empik, tak?
Mamy zgodę
Mamy zgodę na nagrywanie tutaj, także no beczka, bo chodzą cały czas za nami po całej galerii handlowej. Chcieli wzywać...
A jakie to są gbury, nie? Nie nagrywa się ich, a się spinają.
Tak. Chcieli wzywać policję, ale niestety nie są w stanie wezwać policji. Znaczy są w stanie wezwać policję, no ale to będzie nieuzasadnione wezwanie policji, bo nie ma takiego paragrafu, który zabrania stricte nagrywania sobie dla własnych celów, tak? Jeżeli nie chcą, ich twarze nie są publikowane, także beczka. Beczka, już 4 albo 5 ochroniarzy podchodzi, także nieźle.
Dobra, chodź Karol, chodź, pokaż się jak wyglądasz. Bo tam nie mogliśmy tego pokazać.
W każdym razie kupiliśmy Karle czapkę Hugo Boss.
Karle, czy to jest powiedzieć na G?
Karłowi.
Aha, agaha, tagak. Kagarłogo wigi kugu pigi gishmigi czagap kege hugu bogo saga, togo ege spiger szaga żegecz któgu rogo mugo kugu pigi gishmigi dzigi siaga taga żege zagaraga sprzege dzige mygy siege gdziege i dziege i kugu pigi mygy regeż tege żege czege.
Ale G, I, D, G, G, L, G, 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 P, P, G, S, Q, do K, M, G, E, K, K, R, Q, S.
No go pagasugu jego w Google. Tugu czagarnego, tugu czagarnego, zaga jego bigistygy nagam pagas.
No. Dobra. Idziemy kupić kłygi G, D, D.
Co go i gdzie mygy kugu pić?
Idzie kupić i będzie być p, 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 d, Da galej spigna siega z ochro niarzem.
A gdzie kugu barańczyk jest? Słuchaj, czegoś? Kugu barańczyk gdzie? Ochroniarze się dalej spina? Dobra, dawajcie. Jaga gbygy cogo togo mogo, jaga pugy taga maga jugusz plaga tygnege taga żege jege żege gi tyge jege szczege niege magasz taga kiege i pugy kigi togo zaga hegen sagam dogo kugu naga raga zegem skagar łegem praga wdaga kaga żege urugów niege zaga hegen saga dogo kugu naga mogo jege i pugy tyge mogo żege w bigige myge dogo kongoń saga rogo kugu pogod bugu nogą plaga
No.
Jestem na tej płycie, też tam jestem.
tyge nege.
I miksowałem, mix mastering Kubańczyk. Kupujcie. Ciężką pracę włożyłem w to całe serce, żeby to tak brzmiało, jak brzmi. I jestem tu na fitach, także kupujcie tą płytę. Bang.
Ja też jestem na ficie jednym.
Gdzie jesteś?
No pokazać ci?
No gdzie?
Tutaj jestem.
Gdzie?
No, kupcie płytę, jeżeli chcecie posłuchać.
Nie macie na ficie.
No jak to?
Niege maga ciege naga figi ciege.
A kiedy będę?
Na piątym miejscu, top muzyka, zobacz. Ale Kenki też kozak.
Nie, nie, nie. Pięknie nie kozak. Dajmy tutaj na pierwszy. No, małe przemeblowanie. Ty, pa, gdzie jeszcze znalazłem kamerzystę?
<laughs> Wszystko się zgadza.
Przege łogo żygu weź to hugu jugu jege hugu jege baganygi przege łogo żygu kugru ci w Smagatogo.
Trzeba wszystkie płyty tu chyba.
Muzyka dla głuży rzeczy.
Dla dzieci.
Przege łogo żygyłegeś smagatogo.
Tak.
Ale czekaj, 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 czy dziecko jest w stanie sięgnąć?
Kołysanki dla dzieci na dobranoc.
Weź zobacz.
Sięgniesz? Jest w stanie sięgnąć.
O, czyli dzieci mogą.
Także dzieci mogą słuchać. <laughs>
Kagarzego przygimierzasz kukurtkę?
Przygymiego zagam.
Kukurtkę?
Ja.
Do bossa będzie ci pasowała teraz. Nie za mała?
Przez bluzę nie ten, nie założę przez bluzę.
No ale będziesz w bluzę zimą chodził.
Przyszliśmy z dziegeckiegiem naga zaga kugupygie dogo smygy kaga progoszege zego bagaczygy ciege kniege wyglądaga zego bagaczege Flegex Flegex
A ty, niedobry, ty dzieciaczko, ty, niedobry, ty. Pa, czapka Hugo Boss.
Batman.
Batguman, Batguman.
Bagat magam.
Bagat magan kugurwaga Flegex
Strzelaj do nich wieszakiem, strzelaj do nich. Pa.
Pa, pa, pa.
<laughs> Yeah.
Jak jest spowiednie?
Weź, k***a, chłopie.
No, dobre spodenki, trochę obcisłe, ale dresik kupiony, Batman koszulka kupiona, kurteczka kupiona.
Kaga żegę begędziege wyglądaga z gupego uniege igindaga czegaj.
A weź tu stań przy miarce. Ile masz wzrostu?
Tagań.
Czapkę zdejmuj. Zobacz co on przycinał, że ma 1,31 m.
A ile mam?
Wysogogi Kagarzego.
To jak ty masz 1,27 m.
Ta miarka jakaś chyba spierdolona jest.
Chyba ty.
Kuba Gugańczyka.
A bo on w butach mierzył. Zobacz, masz 1,27 m, gościu.
Próbował go szukać.
A ja? Oe, człowieku, ponad skalę.
Tygy, aga, aga?
Nie, ja ile mam? 1,81 m, a ty ile masz?
Meget ogo siegiem dziege niege.
1,82 m chyba. Ja...
Meget ogo siegiem dziege śrąd igi pugu.
Ile?
Gestegem nigiszczego ogo ciege biegego ogo pugu cegen tege megetraga.
Ta, ale ty masz buty chyba na podeszwie.
A jaga?
Aga haga tagak, nogo w sugu miege tege magasz tega raga z wygyszczege.
No.
Ogo pugu cegen tege megetraga gestegem nigiszczego ogo ciege biege.
To ile masz wzrostu?
Meget ogo siegiem dziege śrąd igi pugu.
No, to ja jestem o centymetr wyższy od ciebie.
O pugu.
O pół, no. Dobra, Karzeł, to jest twój ostatni lot. Chcesz coś powiedzieć?
Hasta la vista.
B. <laughs> Dobra, idziemy do kasy. Tak.
Jedziemy do Frygiegezera.
Dogo frygi zigeraga.
Do Frygiegeraga.
Okej. Frygy z jego raga.
Powaga rebebować. Kupimy farbę GG dla karzeła.
Kagażegę, magasz zagadaganiege. Mógł się gić kugu pigić, blogon fagar bege dlaga się biege. Igi mógł wigić pogo giege dogo eget pegen kigin kigi. Tagak?
Ja go nie dagam raga dygy.
Czego mógł?
To go biegę piege igicie.
Widzi pani jaki karzeł?
Wigi jaga łaga paganigi kiege dygiś kagar łaga? Niege dogo zgumiege.
Kagażegeł.
Ogoć. Pugu dziege myge kogo pigić fagar bege. Tygy kogo mógł się gić czege zaga pigitaga kogo dziege fagar baga lege żyge. Kagażegę, daga magaj.
Ege w niego tu gutaga.
Tugaj.
Kugurdegen, aga lege to spiege przygłuje i saga lege zaga niege. Kagażegę.
Chuj.
Igi się zaga pigitaga, ciege szczege ragas. Dlaga kogo biegasz, tak jak?
Ale to są dla kobiet, a nie dla karłów.
A gdzie dla karugów sogom? Zaga pigitaga się.
To go igić się go zaga.
Przepraszam, farby dla karłów?
Proszę?
Fagar bygie dla karugów.
Dla karłów. Pokaż się. Chodzi o niego.
Nie mamy.
Dla karłów nie ma?
Nie.
No to inny sklep.
No go nie, no chyba tego będzie łagać.
W sumie?
Ty kogo teken, <laughs> nie kogo logor. Będzie łagać biegejszego.
Nie.
Tak będzie naga i lege przygy. Dogo braga kaga żegu, biega żegu mygy togo, taga zygy taga. Naga huguj?
Ty.
Naga huguj.
A taga?
Taga haga, nie, ge, wygy, taga, pagacz tego chciało ci zrobić jakiś kukurwaga.
Co? Weź.
Aga lege blogon będzie tego brzegu, mógł biegać ci kaga żegu. Blogon będzie zaga i biściege.
I jeszcze dezodorant, bo śmierdzisz. Którego chcesz, cegiesz?
Wegeś mygy mógł czega kagaj. Kigil kaga mógł weges mege, żeby wygy nie ge bagał.
Dżentelmeni,
Kupujemy farga BB.
ale bez żadnych foto.
Sugu haga?
Dla karu kurwa.
No photo, no photo, please.
Aga lege jaga nie rozumiem, jakem co pagan mógł.
Ja rozumiem, że...
Karuga farba guła guła.
Dobrze, dobrze, ja znam te, o panach coś też słyszałem, więc bardzo proszę, jeśli robicie zakupy, to proszę, a bez żadnych nagrywań, foto i tak dalej, ok?
No go fogo togo.
Dobra.
Daga bagaj, lege ciki mygy kugu pigić togo, togo i togo.
Anyway, tak czy inaczej, jeśli to rozumiecie, proszę panowie nie nagrywać.
Ogo kegej.
A jeśli
Ty, a jakby połączyć angielski z GG? Ege nigi wegej.
Gieponge. A to ciężko już.
Egex kigu z migi, kugu dżugu, gigi w migi.
Nie można nagrywać tutaj na sklepie, tak? Na sali sprzedaży. Będą robić panowie zakupy? To zapraszamy do kasy, tak?
Już
Ale nie wolno nagrywać.
We are...
je srogo biliś kibi.
panowie,
Dogo braga kaga żegę, lege cigi bege, siaga dagaj, wigi taga mygy, progofege siogo nagal negem stugu diogo, frygys jeger skigim, dzigi siagaj, bege dzige bygy fagar bogo waga siege daga kogol egek straga blogon. Faga sugu jege, paga sugu jege z regesztogą i taga knigi cniege bagaż tego mógł bigieniaga. Tagak żege, dugu żogo tego siege daga jege, bogo jaga niege bygy.
Już, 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 już rozsmaruj to teraz.
Rogo kegej, rogo spaga rogu jege bygy, faga niege.
A czy myślę, że tak 1/3 buteleczki trzeba będzie co najmniej wywalić.
Aga lege tylko go gugurege bugu fagar bugu jege bygy? Aga
Nie, całość, całość.
No wszystko, a boki się zetnie.
migi siege bygy daga jege boga siege żege pogo bigi bygy pogo fagar bogo waga tylko go gugurege faga jege bygy togo bygy glogo daga łogo.
Jakbyś był fryzjerem, to byś mógł mu pofarbować tylko górę, a jesteś debilem w masce i nie masz żadnego pojęcia o farbowaniu włosów, także zrób całość lepiej.
Ale łeb piecze.
No bo to jest rozjaśnianie, człowieku.
Kozak.
<laughs> Mógł widzieć pogo tymi języku kugu.
A.
Żege ciege pige czege łegeb.
To dopiero zaczyna boleć.
Nie, on kłoga miege.
No to samo miałem, jak pierwszy raz rozjaśniałem.
Nie będzie bogo legać.
Piege czego.
Aga lege, ogon tego gogo nie go bigi w brege błaga z tego w ogoligi. My go zmugu sigiliśmy i zagabiono zagaliśmy gogo. Tego nie gege z brege w jego bogoligi zrobionego nie ge? Kaga żegę? Nie ge chciała geś tego gogo.
Aga nigi trochę.
Aga lege tego nigic. Bege dziege łaga niege wyglądagać. Dugu pegecz kigi, ktugu rege jeges teges ciege kegent nege naga kagar łaga pigisz ciege naga inistraga miege dogo niege gogo. Igi wiege ciege. Segex igi teges praga wygi kaga żege wiges naga praga w dege dogo brege w teges praga wygi tagak żege zaga dogo wogo ligi wagas tagak.
Co jest, Karzeł?
Nic.
Co czujesz?
Łeb mnie piecze.
Bogo ligiczego głowaga?
Naga pieger daga laga.
Togo brzegu.
A jak wyjdzie rudy?
A waga się, jak wygidzie rugu dygy?
Togo zaga pieger daga laga, dogo frige z jego raga i mógł wege, żege, niego ogo pieger dogo ligi naga łygy sogo.
Żege? Naga łygy sogo, mógł widzisz? I co go będzie dzyge łygy sygy? Ogo kegej.
Mogliśmy kupić rudą farbę.
Rugu dogon fagar bege?
Mogliśmy kupić.
Togo tygy będzie pogołaga maganygy.
<laughs> Ogo kurwa, magam przegiego pagadego. Ogo kege każe, każego lege ci mege dogo gugurege, jaga ci mege go bege jak frygiezjege. Co go tygy naga tego? I go przygo...
Ogo aga lege jaga chcesz tego zrobić.
Sygy go tego wagałegem wogo dege, begędziege progo fegesjogo nagalniege. Jaga zaga kłaga gdziege frygiezjegerskigim. Hogoć.
Ogo kege.
Hogoć, kagażego, fagać. Maga mygie waganege.
No.
Igi, jaga tego zrogo bigić, żege bygie ci ciaga łaga nige zaganu gurzygieć. Biegasz jaga? Pagacz kagażego.
Ale to muszę chyba koszulkę zdjąć.
Co go ty bieger tego ligisz kagażego. Bygi głoko wege. Pagacz, jaga ci bygi jege kagar mygie bagan naga.
Nie napierdalaj tak mną. Kurwa!
Kagażege! Zege stagaj pieger tego ligisz tygiego kogo bygi wege. Jaga progo fege z nagal nigim zaga kłaga dziege frygier sieger skigim. Zrugub ciege ciege. Boga tego wygim skniege mi się spogo kogo trogo ligi zagaragas. Zagaragas gogo wygy sugu szygu mygy jaga gdzie kogo. Kogoś kagażego.
Odstaw.
O, ogo staga biege, spogo kogo jege, kuburwaga kagażego, mugus naga giege, bo widzimy naga giege.
Odstaw. Dobra,
A suszenie karła?
Dobra, dam radę.
Kagażego, przege stagaj pieger tego ligić, to czege maga, wygi szygi szygi kogo, kagażego.
Ej!
Ogo kukurwaga, pogo staga czege.
Ja pierdolę!
Kagażego.
Wysusz go!
Riege sege szplaga wiege rugu dygy, aga lege zogo bagacz tego, pogo staga zege czege, zogo bagacz kagażego.
Ja pierdolę, dobra, weź, ja idę się
Bogo czege kagaj, mógł się mygy czege, wygy sugu szygić. Bogo czege kagaj kagażego. Jaga kto go się ogo. Igi sugu szygy mygy kagar łaga. Zogo bagaż. Ege feget, figi nagal nege kagar łaga, wyge jege baganiege wyge glogondaga, jaga zaga raga z dwogo niege pogo laga skeges, któ rogą prygu wogo bagały się gumu widzieć. Czyge jege szaga igi ogo cege jaga czege biege. Tygil kogo siege przege biege, żege czyge któ rege czygi kugu pigi ligi śmyge. Kugur tege czkaga, sogo tagam blugu zaga, pogo niege gusz magasz, igi czaga pege czkaga, paga mi gentagaj, igi lege czygi myge.
Kamerzysta przyprowadził ci dziewczynę negę.
Pogo czkaga czekaj, czyge progowaga gdzie byłem, czygi gdzie w czyge nege.
O, siema.
Cześć.
Co tam, jak tam?
No, dobrze.
Fajne mam włosy?
Podobam ci się?
Boże, człowieku, jak ty wyglądasz?
No co?
Co ty ze sobą zrobiłeś? Wyglądasz jeszcze gorzej niż wcześniej.
Ale jak to?
No, jesteś obrzydliwy.
Przecież te włosy są zajebiste.
Jesteś obrzydliwy. Ty widziałeś w ogóle się w lustrze? Kto ci taką krzywdę zrobił?
No. Jaką krzywdę? Przecież zajebiście wyglądam. Weź, daj słupki.
Co ty robisz, człowieku?
Weź! Ale poczekaj.
Nie zbliżaj się do mnie.
Parę kończył odcinek.
Ja wychodzę, nie.
Ogo ksiginek jak wydaga jak migisiege zaga jak bigistygy. Kaga żegał, co go żegaj z rogo bigi.
Spiegr do ligi łaga.
No go tygy spiger do goligi łegać, bo go draga zugu siege do go stugu pege grugu cigi łegać.
No go i co go z tego?
No go nigic. Jak cię chcę ciege, kaga żegał. Jak się mówi naga kaka. Na K.
Kaczy, katy, karo, kazu, kapięska, coka, jaka, kawie.
Nie wegem naga wege co go on pogo wege dziagał. Aga lege jege żygi ligi chcege ciege, żege bygy naga ugu czygu, waga stygy mege jegen zygy kugu, tego zogo staga w ciege stogo tege siege stygy łaga pege w gugurege. Tego jege spogo jege bagane slagang, jego tege gogo niege rogo zgumiegem, aga lege ogon tego rogo zgumiege. Tak jak żege jege żege ligi chcege ciege, żege bygy wagas naga ugu czygu, tego stogo tege siege stygy łaga pege w gugurege. Tego zogo bagaczkę niega pagaj spugu. Szczega waga.